Istnieje możliwość odzyskania składnika oprocentowania, jakim jest WIBOR, z każdego kredytu, tak?
W zasadzie tak. W zasadzie tak, dlatego że no, do niedawna wszystkie właściwie kredyty, prawie wszystkie, to, to się zastrzegam, bo być może były bez WIBOR-u, ale ja takich nie spotkałem. W zasadzie wszystkie kredyty były udzielone w oparciu o WIBOR. Nie, tu znowu nie będę wchodził w szczegóły, bo one są dosyć skomplikowane. Generalnie to jest tak, że taka umowa, oprocentowanie takiej umowy jest nieważne, całe oprocentowanie. Natomiast no, siłą rzeczy wiadomo, że y, trudno, bank nie jest instytucją charytatywną i nie będzie udzielał kredytów za darmo, więc y, na pewno koniec końców w toku procesu się okaże, że jakieś tam oprocentowanie jest należne. No ale składnik tego oprocentowania, czyli WIBOR, no, będzie z niego, będzie z niego usunięty. A to, żeby tak uzmysłowić mniej więcej, jak, jaki to może być procent, no najczęściej było tak, szczególnie przy kredytach hipotecznych, które co do zasady są nisko oprocentowane, że ten procent, który przypada na WIBOR, to była większa część raty odsetkowej.